Przygotowałem kompletnie tacie ciągnik do, do takiego sezonu bardziej jesiennego, zimowego, bo już chciał dzisiaj jechać wcześniej rano porać, ale mówię: nie, nie, nie. Najpierw robimy podstawowy serwis, czyli nasmarowanie tego wszystkiego, co powinno być nasmarowane. Wyczyszczenie filtrów, które naprawdę po żniwach były mocno zawalone. No zajęło mi to 3 godziny. Ale teraz wiem, że z czystym sumieniem można wyjechać na pole, wszystko jest zrobione. Nawet w kabinie troszkę mi się udało odmuchać ciągnik. A, będzie chyba idealnie, co? Co myślicie? No pewnie musi być idealnie. Idziemy sobie. Z tej strony, Maciej, witam Was. 14 września mamy około godziny 16.00. Wykonujemy orkę pod pszenicę. Pokażę Wam, jak to wygląda. Z zewnątrz znajdujemy się na działce koło domu. Najbardziej tutaj wysuniętą w stronę tych naszych piachów. Czyli, tak jak koło domu mamy trzecią klasę, to z drugiej strony tego, tego domu, tego pola, mamy klasę. Piątą, piachy, bardzo, bardzo przyjemne pole do orki. Tak to się prezentuje. Chciałbym Wam tutaj powiedzieć na temat koła, którego doznaliśmy awarii, czyli mieliśmy pierwszą awarię naszego puga Skuna. Eee, tata wykonywał orkę koło domu pod rzepak i w pewnym momencie mu, zapadł mu się. Całkowicie puk, okazało się, że ma kapcia, wiadomo u nas na polu jest czysto, nie ma żadnych gałęzi, e, śrub i tak dalej, oczywiście opona nie wykazywała żadnego, e, żadnego uszkodzenia, no i się okazało, że e, wystrzeliła dętka, co jest powodem tego, że było zbyt niskie ciśnienie nikt tego nigdy nie kontrolował, dlatego tutaj nagrywam ten filmik żebyście o tym pamiętali, o kontroli powietrza w tej oponie jest to opona, jeżeli chodzi o uszkodzenia, bardzo droga tak samo dętka jest bardzo droga dlatego e, zalecam, żebyście skontrolowali ciśnienie my żeśmy tego nie skontrolowali, było niskie ciśnienie co spowodowało zagrzanie się w dętki w środku, w środku opony co później przyczyniło się do wybuchu i uszkodzenia dentki. Uszkodzenia mam, mam mały materiał filmowy. Co prawda, bateria mi się tam chyba wyczerpała. Nie wszystko jest pokazane, ale pokażę Wam tam mniej więcej jak to naprawialiśmy z tatą. Obyło się całe szczęście bez wulkanizatora. No, pomału ciągnij. Chyba się nie spodziewałem, że tak ładnie pójdzie, co? Nie smarowane jest na kaposzu Opona e, bardzo, bardzo twarda. Ma dużo płócien. No, bo nie, jest to oczywiste, że duże naciski występują. Jeżeli e, cała masa tego pługa który wrzyna się w glebę, opiera się na tej oponie e, udało nam się także bez ściągania ściągania ośki także tylko ją wybiliśmy tutaj e, tutaj z korpusu tego uchwytu i u, udało nam się naprawić wstawię to we film, także zobaczycie mi więcej jak to wyglądało jedziemy dalej kontynuujemy orkę bo Boguś będzie się martwił czy coś się tutaj wydarzyło tutaj się nic nie wydarzyło, po prostu chciałem wam tutaj pokazać filmów dawno nie było no i nie wiem czy te filmy będą często bo po prostu nie ma z czego nagrywać teraz znowu kolejny film z orki głównie zależało mi powiedzieć o tym o tej awarii tego pługa, o tym kole żebyście pamiętali o tym ciśnieniu my już o tym będziemy teraz pamiętać Chciałem Wam tylko w sumie o tym powiedzieć, a przy okazji wstawię Wam jakieś tam ujęcia, gdy tata będzie wykonywał tą orkę. Po prostu nie ma co nas nagrywać. Pokazywałem już Wam filmiki z orki, ze wszystkiego już macie nasze filmy, dlatego nie wiem czy jest sens, żeby Wam w każdym roku pokazywać to samo. Chciałem też... W tym filmie wykorzystać ten czas, że chciałem Wam podziękować za wbicie 25 tysięcy stałych widzów. Jest to jakieś tam małe, fajne i miłe osiągnięcie w takim świecie wirtualnym. Co mnie bardzo cieszy, chciałbym zorganizować jakiś konkurs. Z tego powodu, tak jak zawsze, gdy dobijaliśmy okrągłych okrągłych, jak to powiedzieć, okrągłej liczby widzów zawsze robiłem jakieś tam konkursy, nagrody, dlatego chciałbym coś tam zorganizować. Myślę właśnie nad, nad pomysłem, nad koncepcją takiego konkursu, żeby, żeby to jakoś fajnie zorganizować. No i to myślę, że pojawi się jakoś w niedalekiej przyszłości W ramach takiego podziękowania No i tyle, no nie chciałbym tutaj wałkować tych filmów na siłę Znacie mój kanał, wiecie, że to szczerze prowadzę Mógłbym tych filmów naparzać Bardzo dużo, lecz nie chodzi tutaj mi o pieniądze Po prostu nie chciałbym Was i siebie męczyć, bo Po co macie oglądać jak setny raz Orze Pole Także Troszkę się wypalają te moje pomysły na filmy, bo nie chciałbym wałkałać tego samego. Nie wiem, co mógłbym Wam innego pokazywać. Nie chciałbym też Wam pokazywać życia prywatnego. Nie chciałbym w ogóle robić czegoś po to, żeby zarabiać pieniądze, bo nie chodzi mi o to, żeby czerpać z tego korzyści. Zawsze robiłem to e, jako, jako pamiątka na stare lata. I po prostu dla, dla przyjemności, bo nie ukrywam zawsze zawsze to, to robiłem z przyjemności, bo jest to jakaś tam moja pasja sobie nagrywanie tych filmów. No ale wiem, że niektórzy z Was wymagają tutaj troszkę więcej ode mnie, troszkę więcej od tych filmów, lecz no... niektórzy po prostu jeszcze nie rozumieją, że, że nie robię to dla pieniędzy albo dla kogoś, tylko zawsze to wychodziło z mojej inicjatywy. No i chciałbym, żeby tak pozostało i no i tak to wygląda na naszym kanale po prostu moi drodzy. Nic tutaj nie chcę robić na siłę, nic tutaj dla pieniędzy po prostu chcemy bawić się i cieszyć z tego, co robimy na co dzień, chcemy Wam to pokazywać. A z racji, że już pokazaliśmy Wam wszystko, to nadchodzi jakby taki koniec tego wszystkiego. Dobra, to wszystko w dzisiejszym filmie. Zapraszam do obejrzenia pozostałych ujęć. I widzimy się w kolejnym odcinku. Nie wiem kiedy. Możliwe, że z kopania ziemniaków, możliwe, że są konkursu. Jak na razie nie mam pomysłu, żeby coś na siłę tu dla was nagrać. To wszystko w dzisiejszym filmie. Trzymajcie się. Na razie, cześć, pozdrawiam.